No, motory to pasja. Od dzieciństwa jeszcze motorynki, Simson scooter.
Jest to taka pasja, że nie wyobrażam sobie odstawienia jednego sezonu bez motocykla.
Z mlekiem matki już wyssałem nawet i troszeczkę ojcowskiej benzyny, bo taki ojciec mój już jeździł, prawda, motocyklem.
Czuję się wolność, przygodę, oderwanie od tej rzeczywistości, w której, w której żyjemy tutaj. Do Albanii miałem jechać już cztery lata temu, jest to piękny kraj. cztery lata temu nie wyszło mi, nie wyszedł mi wyjazd do Albanii ze względów i rodzinnych, i, i sytuacji. Nie odebrałem jeszcze prawa jazdy. Miałem, byłem już po egzaminach, ale nie udało mi się odebrać blankietu, dlatego koledzy sami pojechali, ja zostałem i w tym roku spełniłem swoje marzenie. Planowaliśmy zwiedzić górną część Albanii, góry Przeklęte. Nie jeździliśmy wybrzeżem, nie jeździliśmy autostradami ani drogami szybkiego ruchu.
Albania jest jeszcze takim krajem, gdzie można bez problemu eksplorować góry e, porównywane do Alp. Powiedzmy takie no, fantastyczne i przełęcze, i przejazdy gdzieś przez jakieś strumienie.
Albania jest naprawdę takim pięknym krajem i z pięknymi widokami, a szczególnie właśnie i ludzie, i ta, no nazwijmy, ta, ta, ta dzicz, prawda, ten, te, te tereny, prawda, jeszcze takie nie, nie za bardzo zdobyte, nieoglądane, tej masy turystów jeszcze jednak nie ma. To jeszcze nie jest cała, powiedzmy, ta Europa taka, taka jest tutaj, także jest czas, powiedzmy, na spokojne spenetrowanie, tym bardziej, że teraz się nastawiliśmy na zwiedzenie tutaj części północnej i nie interesowały nas, prawda, drogi główne, jakieś przelotowe, nawet jakieś tam, powiedzmy, zabytki i zamki, bo chociaż tego troszeczkę też mieliśmy, ale głównie nastawiliśmy się, żeby przejechać i zobaczyć tą, tą, tą prawdziwą Albanię od strony, prawda, od wsi, od tego prostego, prostego narodu, jak ci ludzie tam żyją i jak oni sobie dają w tych górach radę.
Jak wspominaliśmy, że jedziemy do Albanii, to każdy się łapał za głowę i mówił: nie, to dziki kraj, nie jedźcie, bo e, kradną motory, jakieś grasują, grasują różne bandy i jest, że jest niebezpiecznie, i mogę powiedzieć, że absolutnie nic takiego nas nie spotkało. Ludzie są ekstremalnie przyjaźni. E, właściwie za każdym razem, jak potrzebowaliśmy jakiejś pomocy albo potrzebowaliśmy nawet takie prozaiczne rzeczy, jak nawet wodę do, nabrać gdzieś na, do picia, to każdy był bardzo, bardzo pomocny, bardzo zainteresowani w ogóle, że ludzie z Europy Środkowej chcą przyjeżdżać do nich i, i odwiedzać ich kraj. Także E, mogę strasznie bardzo polecić em, Albanię pod tym kątem i ludzie są bardzo pozytywni i mile nastawieni na, na turystów.
Ogólnie kontakt był bardzo dobry, można było bez problemu się porozumieć z nimi po angielsku, po niemiecku, nie było żadnego problemu. Z ludźmi młodymi, natomiast osoby starsze w sklepach był problem tylko albański. Albański jest językiem bardzo ciężkim i nie dało rady się z nimi w żaden sposób porozumieć. Natomiast na wioskach, o dziwo na wioskach właśnie było dużo młodzieży przy sklepach i tam nie, nie było żadnego problemu.
To już jest mój drugi wyjazd do Albanii, to już minęło, teraz nie pamiętam, dwa albo trzy lata i zaskoczyło mnie to, że jak poprzednim razem trudno było się z nimi w ogóle w jakiś sposób dogadać. Ani rosyjskiego, ani angielskiego, czysty tylko ich język albański. Tym razem, o dziwo, od malutkiego chłopczyka, którzy oni byli no naprawdę operatywni i oni, można było powiedzieć, że oni wyszukiwali klientów i dawali znać już powiedzmy do, na kwaterę, że jadą turyści, że będą pieniądze, to te smyki naprawdę świetnie rozmawiają po angielsku. Nie było się z nimi żadnego problemu dogadać. I to było dla mnie dużym zaskoczeniem, że przez te dwa, powiedzmy, czy trzy lata oni tak potrafili opanować ten język. Ale to jest dobre, to jest świetne, bo oni jednak widzą, że to jest właśnie przyszłość ich, w tym upatrują właśnie przyszłości, tym bardziej teraz, jak oni starają się właśnie o członkostwo w Unii Europejskiej, prawda?
Najfajniejsze to po prostu widoki są, niesamowite widoki, e, krajobraz. To, co w Albanii jest y, fantastyczne, to to, że gdziekolwiek podróżnik zapragnie się zatrzymać i chce nocować lub zobaczyć jakieś miejsce, można wszędzie wjechać, e, gdziekolwiek rozbić namiot, zrobić ognisko i nikt nie ma z tym żadnego problemu.
Staraliśmy się spać tam, gdzie dojechaliśmy. Nie planowaliśmy, nie mieliśmy zaklepanych noclegów. Mieliśmy, nastawialiśmy się przede wszystkim na spanie pod namiotami, w plenerze. Trzy, trzy razy spaliśmy jedynie na stacjach, a tak to wszystko, gdzie, się, gdzie dojechaliśmy, gdzie się zrobiło ciemno, tam spaliśmy.
Było na przykład fajne też, bo byliśmy w muzeum w Kruje, w miejscowości Kruje, prawda? Byliśmy również w innych ich tam właśnie miejscowościach, takich też znanych, gdzie były na przykład, no w tej chwili nie wyleciała mi z pamięci nazwa tej miejscowości, ale były jeszcze most, prawda, z czasów rzymskich wybudowany przez Rzymian. Także było też oprócz tego, że zobaczyć tylko, jak oni sobie tam żyją i mieszkają, ale właśnie parę, parę takich właśnie ciekawych miejsc i zabytkowych, że, że można było zwiedzić. Nie pchaliśmy się na przykład do, do samej stolicy, no bo tam wiadomo, no za duży ruch i, i, i czasu troszeczkę mało jest, także to by trzeba było poświęcić trochę więcej czasu.
Dzięki kolegi bardzo dobrej nawigacji nie mogliśmy znaleźć noclegu i wreszcie wbiliśmy, wbił kolega jedyną, jedyną, jedyny kemping na wybrzeżu i wylądowaliśmy na dwa dni na plaży nudystów, ale było super.
Też można przeżyć. <laughs>
Były takie małe historie, zdarzały się z motocyklami. Czasami tam kolego, koledze motor nie, nie, nie palił. Ja miałem taką sytuację, że motor postawiony na barkę, w związku z tym, że tą barką bujało, alarm musiał być cały czas włączony, więc zostawiłem z włączonymi kluczykami motocykl. Po wypakowaniu, po wyładowaniu z barki okazało się, że akumulator się całkiem wyładował. No to trzeba było zorganizować, trzeba było zorganizować kable, trzeba było go uruchomić i, i pojechać dalej. Także kolejna sprawa była też taka, kolega jadąc urwał kufry, znaczy przewrócił mu się motocykl, urwał kufer, przypięliśmy go pasami i w najbliższym miejscu, gdzie nocowaliśmy, syn właściciela pojechał do warsztatu, szybko zespawał nam część, która była potrzebna i, i zostało to zrobione właściwie w, w godzinę czasu. Oczywiście zero kosztów.
Przede wszystkim Albania to jest siedemdziesiąt procent to jest góry. Góry, góry i góry. I charakterystyczne jest właśnie, że te skały to są, no, tak wyglądają, jak to były skały wapienne, prawda? Gdzie stwarza to utrudnienie również przy jeździe na asfalcie, bo te drogi są śliskie. Trzeba uważać właśnie, bo nie ma tej takiej przyczepności. Ale za to mówię, widoki są bardzo piękne. No tak jak teraz jechaliśmy, no to jeszcze śnieg jest, można tego śniegu dotknąć i, i poczuć to w środku, powiedzmy już prawie, że no, roku, czerwiec, prawda, bo tak jak my byliśmy w czerwcu, no to jeszcze można tego śniegu spróbować, jeszcze się bawiliśmy śnieżkami, tak jak małe dzieci i, i naprawdę. No a jeszcze przy okazji, jak przejeżdżaliśmy, to jadąc do Albanii, to, to też jeszcze przejeżdżaliśmy przez Bośnię, przejeżdżaliśmy przez yy, Czarnogórę, przez góry Durmitoru, prawda, także no przy okazji wszystko zobaczyliśmy, to co można po drodze zobaczyć. A Albania jest przepiękna wręcz, przepiękna. Uroki gór i tych naprawdę wysokich gór, gdzie trzeba się wspinać na tym motocykle jedynka, dwójka, bo na największym biegu to już tam nie ma gdzie jechać, prawda? I, i trudne drogi, ale się świetnie jeździło i piękne są krajobrazy, że jest naprawdę czym oko nacieszyć. Jestem zadowolony. Gdyby była nawet jeszcze okazja, któryś rok, może na pewno nie w przyszłym, ale tego to chętnie bym jeszcze pojechał i, i tą Albanię jeszcze spróbował, może i w innym miejscu, bo, bo nie wszystko też jeszcze przejechaliśmy, z racji tego, że no, zabrakło nam czasu. Ale no, jeżeli zdrowie dopisze, to spróbujemy, może będzie tak, że uda nam się gdzieś jeszcze pojechać raz.